Dorota Godzina tuż po swojej walce, witaj.
E, Dzień dobry, witam wszystkich.
E, Pierwsza, wa- e, pierwsza runda bardzo e, dynamiczna. E, Koniec rundy, mocne kopnięcie na wątrobę, niewielu się e, po tym podnosi. E, No, przeciwniczka wstała.
E, To znaczy ledwo, ja nawet mam wrażenie, że sędzia troszeczkę tam <laughs> przeciągnął ten moment, bo na osiem w zasadzie nie stała. No i za chwilę był gong, więc już w ogóle e, Aneta miała, miała szczęście, zdążyła się pozbierać.
No właśnie, później się troszkę odgryzała, no ale trzy zero, dominacja pełna.
E, No tak, tak też e, zakładałam, że będzie, chociaż muszę przyznać, że zaimponowała mi Aneta, e, że faktycznie się właśnie odgryzała. E, Par, e, parę ciosów mocnych ulokowała, w sensie prawych prostych, ja trochę się dałam na to e, nabrać. No i powiedzmy sobie szczerze, e, Aneta p- e, przyjęła tą walkę w ostatniej chwili, także naprawdę wielki szacunek i bardzo jestem wdzięczna e, Anecie, mm, że zawalczyła i mam nadzieję, że, że, że ta walka się mimo wszystko e, podobała.
No, na pewno dużo serca w to wkłada się. Kobiety generalnie troszkę inaczej walczą, takim większym zacięciem.
Tak, tutaj e, chyba mm, więcej emocji jest e, wymalowanych na twarzy. E, no tak, tak, tak mamy, że jesteśmy bardziej emocjonalne.
E, Dorotka, bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia.
E, dziękuję bardzo, do zobaczenia już niedługo na ringach.